Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z rana, jak bita śmietana. Jestem na Mazurkach. Jestem na Mazurkach, jest bardzo ładnie. Słuchajcie, jak się bawicie? Jak się, słuchajcie, bawicie? Bo ja, zobaczcie, tak wyglądam po nocy w namiocie. Słuchajcie, jeszcze rzęsy mam umalowane. E, tak właśnie wyglądam, powiem wam tak. Jakby ktoś mi teraz dał alkomat, to prowadzić nie mogę. <laughs> Słuchajcie, jest taka sytuacja, że ja się bawię zajebiście, wytwornie. Siedzę sobie pod namiotem, sama, elegancko, jest już godzina druga w nocy, czy tam... Która? Nie wiem, no któraś tam w nocy. Jezu, ja jeszcze jestem, ja jeszcze jestem pod wpływem. Słuchajcie, jest piękna pogoda, zobaczcie. Łabędzie, ten już nawet stanął, żeby iść w moją stronę. Nie pójdziesz, ja się ciebie boję. Ja się boję łabędzi, naprawdę się boję łabędzi. Słuchajcie, co u was? Bo u mnie jest zajebiście, słuchajcie. Jestem na Mazurach, jestem nieogarnięta. Wróciłam w nocy, słuchajcie. Siedzę sobie sama przy namiocie i ktoś do mnie podchodzi i się pyta, czy jestem kabanos. No i mi wciągnęli, kurwa. Dobry ten bimber był, <laughs> ale no mówię wam, że do samochodu wsiadać nie mogę. Zobaczcie. I tak nieźle wyglądam. Przez to, że mnie poznajecie, wiecie, ile mnie tu ludzi poznało? Przez to, że mnie poznajecie, muszę kurwa codziennie, muszę kurwa codziennie myć głowę. Łabędź do mnie idzie, czy łabędź, łabędź, łabędź. Ja pierdzielę, słuchajcie. Słuchajcie, tyle ludzi mnie tu poznało i z każdym się napić, to wiecie, ja nie mam, ja w ogóle generalnie nie piję alkoholu, nie? Nie piję. Ja nie, ja nie. Coś nie coś potrafię, ale generalnie ja nie. Ja zaraz muszę ze wszystkimi się napić, bo wszyscy myślą, że jak ja w filmach stawiam, że piję Jacka Danielsa, to teraz ze wszystkimi muszę się napić. No i piję. Kuźwa, z jednymi wino, później po bimber. Ludzie, dajcie mi żyć, przecież ja muszę wyglądać. Przez was, kurwa, właśnie muszę mieć codziennie głowę. Trzeba się ogarniać, trzeba rzęsy pomalować. Myślałam, że sobie przyjadę na kemping, o, posiedzę pod namiotem, elegancko, nikt mnie nie pozna. Pójdę se tam i owo, posiedzę se przy krzaku. A tu wszyscy kabanos. Bardzo mi miło w ogóle, że się ze mną witacie. Ja na wasz okrzyk nie zdejmę gacie. No, a wy jak tam? Jak tam beze mnie, słuchajcie, bo ja nie będę teraz jeszcze dwa tygodnie, nie? Będzie mnie dwa tygodnie jeszcze, słuchajcie, ale słuchajcie, jaka akcja. Ja nie wiedziałam, jak się do kibla wchodzi, bo ja jestem w socjalu, nie? U nas jest taki kibel socjalny. Ile ludzi idzie do kibla z rana, powiem wam, że u mnie teraz w tym momencie jest która? Szósta godzina. Wiecie, ile ludzi chodzi do kibla? Nie wiedziałam, że każdy, o, każdy osobnik, który zasiada na kiblu, zawsze, przysięgam wam, też siedziałam tam, wiecie, na, na dłuższym posiedzeniu nadzorczym. I miałam okazję posłuchać różnych ludzi z boku, co mają w kroku. No i posłuchałam, co mają w kroku. Wiecie, co mają w kroku? Każdy, kto siada na, na tron, zawsze kończy się bąkiem.
Wszyscy zasiadając na tron pierdzą normalnie. To jest kurwa niesamowite, ile ja tutaj melodii. Poznałam dziś tyle melodii, za dużo też to za. Słuchajcie, co tam u was? Powiedzcie mi, ja kończę, bo muszę iść się napić wody dla ochłody i będzie zajebiście i mam nadzieję, że będzie w ogóle taka zajebista pogoda dzisiaj. Aż mam zęby bielsze, bo się tak opaliłam. Pozdrawiam was gorąco po bimbrze kabanos. Kochani, życzę wam wszystkim miłego dnia. Mój na pewno będzie, bo zobaczcie, co mam. Eee, mięcho. <laughs> Trzymajcie się, nie dajcie się, uśmiechajcie się. No. Pozdrawiam was gorąco.